10 typowych objawów raka jajnika, których nie należy ignorować. Witajcie, przyjaciele, witamy ponownie na naszym kanale. Rak jajnika jest często nazywany cichym zabójcą, ponieważ jego wczesne objawy łatwo przeoczyć. Jednak znajomość objawów ostrzegawczych może mieć ogromne znaczenie. W tym filmie przedstawiamy 10 typowych objawów raka jajnika, które wiele osób przeoczy. Objawy te mogą początkowo wydawać się nieistotne, ale mogą być sygnałem wysyłanym przez organizm, że dzieje się coś poważnego. Zostańcie z nami, aby poznać ważne objawy, których nigdy nie należy ignorować, oraz dowiedzieć się, jak chronić swoje zdrowie. Wzdęcia brzucha. Wzdęcia lub obrzęki brzucha są jednym z najczęstszych objawów raka jajnika, które wiele kobiet pomija. Objaw ten pojawia się, gdy w jamie brzusznej zaczyna gromadzić się płyn, co jest stanem znanym jako wodobrzusze, często spowodowanym rozprzestrzenianiem się komórek nowotworowych. Wzdęcia mogą powodować uczucie ucisku w żołądku, uczucie pełności lub zauważalne powiększenie brzucha, podobne do tego, które odczuwa się po zjedzeniu dużego posiłku. Jednak wzdęcia związane z rakiem jajnika nie ustępują i mogą się nasilać z czasem, nawet jeśli nie jadłaś zbyt wiele. Wiele osób początkowo uważa, że jest to spowodowane przejadaniem się, niestrawnością lub przyrostem masy ciała, ale gdy wzdęcia utrzymują się i stają się uciążliwe, jest to sygnał alarmowy. Objawowi temu może również towarzyszyć uczucie ciężkości w dolnej części brzucha. Ponieważ wzdęcia są objawem wielu mniej poważnych schorzeń, często są ignorowane, dopóki nie staną się poważne. Należy jednak skonsultować się z lekarzem, jeśli występują niewyjaśnione i utrzymujące się wzdęcia trwające kilka tygodni. Wczesne wykrycie raka jajnika może znacznie zwiększyć szanse na skuteczne leczenie, dlatego rozpoznanie tego objawu i podjęcie odpowiednich działań jest niezwykle ważne. 2. Ból miednicy lub brzucha. Ból miednicy lub brzucha, który nie ma wyraźnej przyczyny, może być kolejnym wczesnym sygnałem ostrzegawczym raka jajnika. Ból ten może początkowo być łagodny, przypominający skurcze lub dyskomfort w dolnej części brzucha lub okolicy miednicy, ale z czasem może stać się bardziej intensywny. Ból jest często uporczywy i może być ostry, tępy lub dokuczliwy. Jednak ból ten różni się od przejściowych skurczów, które niektóre kobiety odczuwają podczas menstruacji. Dyskomfort związany z rakiem jajnika nie występuje cyklicznie i ma tendencję do nasilania się wraz z postępem choroby.
Ból ten jest spowodowany wzrostem guza i uciskiem na narządy w jamie brzusznej, a także rozprzestrzenianiem się komórek nowotworowych na inne tkanki. Niektóre kobiety mogą również odczuwać ból w dolnej części pleców lub udach, ponieważ nowotwór wpływa na nerwy i inne struktury w okolicy miednicy. Niestety, ponieważ ból miednicy lub brzucha jest powszechny w schorzeniach takich jak zespół jelita drażliwego, IBS lub infekcje dróg moczowych, UTI. Często jest on błędnie diagnozowany. Jeśli jednak ból ten jest nowy, silny lub utrzymuje się dłużej niż kilka tygodni, należy zasięgnąć porady lekarza. 3. Trudności z jedzeniem lub szybkie uczucie sytości. Jednym z bardziej subtelnych objawów raka jajnika są trudności z jedzeniem lub szybkie uczucie sytości po rozpoczęciu posiłku. Objaw ten występuje, ponieważ rosnący guz może uciskać żołądek i jelita, zmniejszając ilość pokarmu, którą można wygodnie zjeść za jednym razem. Możesz rozpocząć posiłek czując głód, ale po kilku kęsach nagle poczujesz się pełna, a nawet wzdęta. Uczucie to może towarzyszyć nudnościom lub dyskomfortowi. Wiele kobiet może zlekceważyć ten objaw, myśląc, że wynika on ze zmian w diecie, stresu, a nawet starzenia się. Jeśli jednak konsekwentnie jesz znacznie mniej niż zwykle i bardzo szybko czujesz się syta, warto zwrócić na to uwagę. Objaw ten jest szczególnie niepokojący, jeśli towarzyszy mu niezamierzona utrata wagi. Połączenie tych objawów sugeruje, że organizm próbuje zasygnalizować, że coś jest nie tak. Chociaż wiele innych schorzeń może powodować podobne objawy, takich jak refluks żołądkowy lub wrzody żołądka. Jeśli ta zmiana apetytu utrzymuje się, należy skonsultować się z lekarzem. 4. Pilne lub częste oddawanie moczu. Częstsze lub pilniejsze niż zwykle oddawanie moczu może być objawem raka jajnika. Dzieje się tak, ponieważ rosnący guz w jajnikach może uciskać pęcherz, zmniejszając jego pojemność i powodując szybsze uczucie pełności. Możesz zauważyć, że częściej chodzisz do toalety w ciągu dnia, a nawet budzisz się w nocy, aby oddać mocz. Czasami możesz odczuwać pilną potrzebę oddania moczu, ale następnie wydalasz tylko niewielką ilość. Chociaż częste oddawanie moczu może być spowodowane innymi, bardziej powszechnymi problemami, takimi jak infekcja dróg moczowych, UTI lub nadaktywność pęcherza. Ważne jest, aby rozważyć ten objaw w kontekście innych zmian zachodzących w organizmie.
Kobiety często lekceważą ten objaw, zwłaszcza jeśli mają dzieci lub są w starszym wieku, ponieważ czynniki te również mogą przyczyniać się do zmian w funkcjonowaniu układu moczowego. Jeśli jednak zauważysz nagły i niewyjaśniony wzrost częstotliwości lub pilności oddawania moczu, zwłaszcza jeśli towarzyszą temu inne objawy, takie jak ból miednicy lub wzdęcia, warto udać się do lekarza. 5. Niewyjaśniona utrata masy ciała. Utrata masy ciała bez podejmowania wysiłków może być sygnałem ostrzegawczym raka jajnika, zwłaszcza gdy następuje szybko i bez wyraźnego powodu. Ten rodzaj utraty masy ciała często wiąże się z utratą apetytu i szybkim uczuciem sytości, które są częstymi objawami raka jajnika. W miarę postępu nowotworu organizm zaczyna zużywać więcej energii do walki z chorobą, co może prowadzić do utraty masy ciała. Ponadto rozprzestrzenianie się komórek nowotworowych może zakłócać sposób przetwarzania pokarmu przez organizm, prowadząc do zmniejszenia masy tłuszczowej i mięśniowej. Wiele osób może początkowo cieszyć się z utraty wagi, zwłaszcza jeśli w przeszłości borykały się z problemem nadwagi. Należy jednak pamiętać, że niewyjaśniona utrata wagi może wskazywać na poważne zmiany zachodzące w organizmie. Należy zgłosić się do lekarza, jeśli tracisz na wadze i nie potrafisz wyjaśnić dlaczego, zwłaszcza jeśli w krótkim czasie utraciłaś ponad 5% masy ciała. Niewyjaśniona utrata masy ciała w połączeniu z innymi objawami, takimi jak wzdęcia, ból miednicy lub zmiany w oddawaniu moczu, może być wczesnym wskaźnikiem raka jajnika i nie należy jej ignorować. 6. Zmęczenie. Zmęczenie jest częstym objawem wielu chorób, ale w przypadku raka jajnika może być przytłaczające i uporczywe. Ten rodzaj zmęczenia to coś więcej niż tylko uczucie zmęczenia po długim dniu. Jest to głębokie wyczerpanie, które nie ustępuje po odpoczynku. Możesz potrzebować więcej snu niż zwykle, a mimo to budzić się zmęczona. Proste czynności, które kiedyś były łatwe, takie jak wchodzenie po schodach lub noszenie zakupów, mogą nagle stać się wyzwaniem. Zmęczenie to wynika z faktu, że organizm zużywa dużo energii, aby walczyć z rakiem i radzić sobie ze stresem fizycznym i emocjonalnym związanym z chorobą. Ponadto rak jajnika może powodować anemię, spadek liczby czerwonych krwinek, co również może przyczyniać się do uczucia skrajnego zmęczenia. Chociaż zmęczenie może być spowodowane wieloma innymi czynnikami, takimi jak brak snu, stres, a nawet inne schorzenia, np. problemy z tarczycą, należy zwrócić uwagę, jeśli zmęczenie jest silne, ciągłe i nie ustępuje po odpoczynku.
7. Ból pleców. Ból pleców, szczególnie w dolnej części, może czasami być objawem raka jajnika. Ból ten jest często uporczywy i nie ma oczywistej przyczyny, takiej jak niedawny uraz lub nadwyrężenie. Dyskomfort pojawia się zazwyczaj, ponieważ nowotwór rośnie i uciska nerwy lub inne struktury w plecach lub miednicy. W niektórych przypadkach ból może być również spowodowany gromadzeniem się płynów w jamie brzusznej, które wywierają nacisk na kręgosłup. Ból pleców związany z rakiem jajnika może początkowo być łagodny, ale z czasem może stać się bardziej dotkliwy i stały. Różni się on od sporadycznego bólu pleców, który wiele osób odczuwa z powodu złej postawy lub zbyt długiego siedzenia. Ponieważ ból pleców jest tak powszechnym problemem, łatwo jest go zlekceważyć jako objaw czegoś mniej poważnego, na przykład nadwyrężenia mięśni lub zapalenia stawów. Jeśli jednak ból jest uporczywy i nietypowy, zwłaszcza jeśli nie ma żadnej oczywistej przyczyny, warto go zbadać. 8. Zmiany w funkcjonowaniu jelit. Zmiany w funkcjonowaniu jelit, takie jak zaparcia lub biegunka, mogą czasami wskazywać na raka jajnika. Zmiany te występują, ponieważ guz w miednicy może uciskać jelita, zakłócając ich normalne funkcjonowanie. Możesz zauważyć, że wypróżniasz się częściej lub rzadziej niż zwykle, lub że twoje stolce stały się twardsze lub luźniejsze niż kiedyś. Niektóre kobiety doświadczają naprzemiennych okresów zaparć i biegunki. Możesz mieć wrażenie, że twoje jelita nie są całkowicie opróżnione nawet po skorzystaniu z toalety. Chociaż zmiany w funkcjonowaniu jelit mogą być spowodowane wieloma innymi czynnikami, takimi jak dieta, stres lub zespół jelita drażliwego, należy zwrócić uwagę, jeśli zmiany te są nowe, utrzymują się i nie mają wyraźnej przyczyny. Wczesne wykrycie raka jajnika może mieć znaczący wpływ na wyniki leczenia. Dlatego nie należy ignorować zmian w funkcjonowaniu jelit, zwłaszcza jeśli towarzyszą im inne objawy ostrzegawcze. 9. Zmiany menstruacyjne. Zmiany w cyklu miesiączkowym mogą być wczesnym objawem raka jajnika, szczególnie u kobiet, które nie przeszły jeszcze menopauzy. Zmiany te obejmują silniejsze lub słabsze miesiączki, nieregularne cykle lub krwawienia między miesiączkami. Możesz zauważyć, że miesiączki stały się bardziej bolesne lub że odczuwasz ból miednicy poza normalnym cyklem miesiączkowym.
Niektóre kobiety mogą nawet doświadczyć nagłego zatrzymania miesiączki, co może być szczególnie niepokojące, jeśli jest to nieoczekiwane. Zmiany te występują, ponieważ rak atakuje jajniki, które są odpowiedzialne za regulację cyklu miesiączkowego. Chociaż zmiany w cyklu miesiączkowym mogą być spowodowane wieloma czynnikami, takimi jak stres, zmiany wagi lub stosowanie środków antykoncepcyjnych, należy poważnie traktować trwałe lub nietypowe zmiany. 10. Ból podczas stosunku. Ból podczas stosunku, znany również jako dyspareunia, może być objawem raka jajnika. Ból ten może być odczuwalny głęboko w miednicy podczas aktywności seksualnej i może mieć charakter od łagodnego dyskomfortu do silnego bólu. Ból występuje, ponieważ guz w jajnikach może uciskać narządy w okolicy miednicy, w tym pochwę i pęcherz, powodując dyskomfort lub ból podczas stosunku. W niektórych przypadkach kobiety mogą również odczuwać ból po stosunku lub podczas badania miednicy. Objaw ten jest często pomijany lub błędnie przypisywany innym przyczynom, takim jak suchość pochwy lub infekcja. Ale ważne jest, aby zwrócić na niego uwagę, jeśli ból jest nowy, uporczywy i nie ma oczywistej przyczyny. Chociaż wiele kobiet może odczuwać sporadyczny dyskomfort podczas stosunku, uporczywy ból, który nie ustępuje, należy traktować poważnie. Wczesne rozpoznanie tych objawów może uratować życie, więc nie lekceważ ich. Jeśli uznasz te informacje za wartościowe, polub ten film i udostępnij go komuś, kto powinien je poznać. Wczesne wykrycie jest kluczowe. Aby uzyskać więcej porad dotyczących zdrowia i informacji ratujących życie, kliknij przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Bądź na bieżąco, dbaj o swoje zdrowie i do zobaczenia w następnym filmie.